Mamy dzisiaj dwie rzeczy dla Was, większą i mniejszą. Hypermotarda, którego bardzo lubimy i właśnie przed chwilą rozmawialiśmy z Kamilem, że chcielibyśmy się przejechać na tym motocyklu w końcu. Ja nie miałem jeszcze przyjemności nigdy, Kamil chyba też nie. A gdzie mówię, że był reklamowany przez Jima Carrey'ego, tak?
No właśnie jest taki, w sumie to wtedy się dowiedziałem w ogóle o tym sprzęcie, bo to było lata, lata.
Ale to chyba jeszcze nie był ten silnik, nie? Nie ten jeszcze dziewięć czy siedem.
Nie, nie, to nie, nie, to właśnie to był, to był, to był jak starszy sprzęt, bo to był przynajmniej jest myślę dziesięć, o ile nie piętnastoletni filmik.
What do you need? You may be my last loan. Oh.
It's a Ducati. I'm thinking it'll get people off my back about the male nurse thing. See what I mean?
Yeah. Nice ride.
Torque.
A, czyli te pierwsze Hypermotardy.
Te pierwsze hipermotardy, które wychodziły, ale tam już w ogóle zrobił szał, bo każdy żył motocyklami jeszcze wtedy sportowymi, to, to było mocno pompowane, zresztą i sześćsetki i litry były dostępne, no jak na te dzisiejsze standardy w śmiesznych pieniądzach, więc po prostu każdy wchodził po sporta jak praktycznie po sto dwadzieścia pięć, po, po bułki dokładnie.
Po bułki, po bułki. <laughs>
I Hypermotard to w ogóle było coś jeszcze wow, bo można było sobie pozwolić na taki drugi motocykl, taki typowo zabawowy, bo przy naszych polskich drogach jeszcze wtedy, jeszcze przed Euro dwa tysiące dwanaście, gdzie te, ta infrastruktura była jaka była, zresztą wiesz dobrze, że szału nie było, nadal nie ma szału.
Tak. Ale można było ze schodów tym skakać, można było jeździć.
No, ale to po prostu był taki wow, nie było to, wszyscy zmieniali sprzęty typowo enduro, yy, ściągali koła i zakładali szosówki, wiadomo, że to jest też super ekstra sprawa, ale jednak no to było takie super moto, takie, takie z jajem, jak ktoś chciał się przesiąść naprawdę ze sporta. Ja byłem pod wrażeniem wtedy, chorowałem na niego, chorowałem, bardziej mnie nawet on wtedy przerażał niż te litrowe sprzęty, yy, takie typowo hardkorowe superbajki, bo był taki nieokiełznany, przynajmniej przez ten.
Fajny sprzęcik. Fajny, fajny sprzęcie. Tak, i to on wtedy był chyba w ogóle w tysiąc dwieście wersji. Ale słuchaj, Kamilu, do rzeczy, bo się rozgadaliśmy. Fajny motorek, ja tutaj jeszcze chętnie...
Czekamy na demówkę, będziemy testować.
Tak, tak, albo może, słuchaj, jakbyśmy go przewrócili, to z tego będzie <laughs> nie żartuję. <laughs> Słuchaj, Kamil, ale do rzeczy, bo nie o Hypermotardzie dzisiaj chcieliśmy wam opowiedzieć. Chcieliśmy wam opowiedzieć o rękawicach. Natomiast jeżeli macie jakieś wspomnienia z tym motocyklem czy z poprzednią generacją, to napiszcie w komentarzach, dajcie nam znać, chętnie z wami na ten temat porozmawiamy. Uznajemy, że te rękawice do takiej codziennej jazdy po mieście będą się spisywać również na Hypermotardzie. Shima R dwa, widziałem.
Widziałeś, jakie to ładne jest, to? Że to takie, nie wiedziałem, że to takie, teraz dopiero.
Widziałem. Nie? Widziałem. Shima R dwa.
Yy, tak, Shima R dwa, rękawica typowo miejska, ale właśnie dla, dla Was, dla ziomeczków, którzy chcą troszeczkę poświrować na przykład na takim hiper...
Dla hiperretardów. <laughs>
<laughs> Dokładnie, po mieście, to to jest rękawica z fajnym czuciem, miejska, może nie turbo bezpieczna, ale właśnie do takiego świrowania, do fajnej kontroli nad manetką, do fajnej kontroli nad sprzęgłem, bo to jest taka rękawica od razu z fajnym, z fajnym wyczuciem. W mieście nie potrzebujemy ciężkich, sztywnych, a tym bardziej na takie sprzęty rękawic, więc jak najbardziej takie R dwa zero sprawdzą się idealnie na takie letnie pojeżdżawki, na, na letnie popisówki i na terror na mieście, jak to już mówiliśmy w naszym jednym filmie.
Z Magic Fingerami. Obie. Nie tylko jeden.
Czyli ta, ta bluza do terroru na mieście to twoja bluza i plus to jest idealna taka lekka stylóweczka na
Tak, tak, plus to. Albo słuchaj, krawacik, wiesz, marynarka, tylko przebieramy, przebieramy buty, ubieramy te rękawiczki, możemy szaleć, nie róbcie tego w domu. E, słuchajcie, Shima R dwa i Ducati Hypermotard, e, niestety nie w zestawie, e, czekają na Was w Moto Mio. E, Hypermotard na parterze, e, rękawice u Kamila na drugim piętrze. E, tak jak wspominałem, jeżeli macie jakieś doświadczenia z tym motocyklem albo kiedyś o nim marzyliście, zadajcie e, py-, no, nie, pytania tak naprawdę, podzielcie się w tym w komentarzach, opowiedzcie o tym, a jeżeli macie jakieś pytania o te rękawice, e, to zadajcie je w komentarzach. Subskrybujcie nasz kanał po więcej fajnych motorków, takich jak ten, po więcej fajnych akcesoriów i po więcej fajnych rękawiczek również. Wszystko to będzie w tym sezonie w takich ilościach.
i po więcej fajnych filmów.
I po więcej fajnych filmów z nami w roli głównej. Nie żartuję, w roli głównej zawsze motocykle i zawsze akcesoria. Widzimy się w Moto Mio i widzimy się w kolejnych nagraniach u nas na YouTubie.